Czas, czas na ostatni wyścig sezonu
Welcome then to the United Arab Emirates. Our F two drivers are on the grid and we're moments away from lights out for the start of the Formula two Abu Dhabi race.
na torze Yas Marina w Abu Zabi. Wyścig kończący sezon F dwa w trybie kariery zawodnika. Bardzo cieplutko, trzydzieści jeden stopni Celsjusza, bez deszczu oczywiście.
So the Yas Marina circuit offers sixteen corners and a lap distance of around three point two miles.
No i jak wyglądały, jak wyglądają pola startowe do tego wyścigu, kto z którego miejsca startuje.
With that then, let's run through the grid order. Liam Lawson lines up on pole position, Théo Pourchaire starting alongside.
Liam Lawson, czyli mistrz F dwa obecnego sezonu już przed Theo Pourchairem.
Looking down the rest of the grid, we have Vesti, Sato, Clement Novalak, and Armstrong, Drugovich, Cox, Calderon, Juri Vips, Williams, Fittipaldi, Jake Hughes, Ollie Caldwell, Cordeel, Boschung, Daruvala, Logan Sargeant, Hauger, Iwasa, Verschoor, and Roy Nissany completes the grid.
Dalej mamy Marino Sato na miejscu czwartym, kolega zespołowy, także całkiem nieźle. Ja startuję z miejsca ósmego, także mm, też nie ma jakiejś tragedii, no ale mogłoby być lepiej. No niestety nie mogłem złożyć dobrego okrążenia podczas, e, wyści-, podczas kwalifikacji. No ale zobaczymy, może w wyścigu się uda złożyć dobre okrążenia i ugrać coś więcej.
As we await the start of another hugely anticipated Formula two race, I'm joined again by Davide Valsecchi. Davide, as a former G P two champion, can we get some insight to what is running through these young drivers' heads as they sit out on the grid?
Fajnie by było tutaj wygrać, no ale zdaję sobie sprawę z tego, że będzie naprawdę ciężko. Jedyna pani kierowca w stawce, Tatiana Calderon, startuje z miejsca dziewiątego.
Ciao Alex, it's a pleasure to be here. There are nervy moments, there is no doubts about that.
Także też bardzo dobre miejsce do startu.
Mental strength is the key to remaining calm and focusing on the upcoming race.
Lepsze niż z końca stawki.
Formula two is so competitive and all of these drivers knows that they are going to be pushing each other all of the way.
Oto Cox.
In this sport, you have to be able to control your nerves.
No i czas na okrążenie.
After the points finished last race, let's aim to keep that momentum going.
Czas na okrążenie rozgrzewkowe, formujące, instalacyjne, jak to woli. No i za chwileczkę ruszymy do tego ostatniego wyścigu w tym sezonie.
Okay, so everything looks good on the power unit cycles, so let's concentrate on bringing tyres and brakes up to temperature.
Zobaczymy, jak będzie z tempem wyścigowym. Totalnie nie trenowałem po prostu do tego wyścigu. Tyle co w kwalifikacjach przejechałem, ale było nieźle. Chociaż mogłoby być lepiej tak naprawdę. Myślę, że te dwie dychy szybciej mógłbym przejechać i gdzieś w okolicach piątego, szóstego miejsca się zakręcić na koniec kwalifikacji, no ale będziemy starać się odrabiać tutaj wszystko w wyścigu. No i kończy się nam ten pierwszy sezon kariery zawodnika. F dwa całkiem fajnie, szybko przeszło.
Jeżeli miałbym podsumować ten sezon, no to był dobry w moim wykonaniu. Bez wielkich jakichś problemów. Co prawda, no były tam tory, na których mi nie szło totalnie, na których nie miałem tempa, ale też były tory, na których wygrywałem i to tempo było, jak na przykład na Monako czy na Imoli. Na Imoli pierwsze zwycięstwo w deszczu, tak w ogóle. Potem seria dobrych wyścigów na Węgrzech, w Belgii drugie miejsce. We Francji o dziwo zwycięstwo po ciężkich bataliach stoczonych z Liamem Lawsonem. Wyciągnięte maksimum z Grand Prix Wielkiej Brytanii, gdzie skończyłem na miejscu czwartym, a, a tempo nie pozwalało nawet na punkty. Tylko, tylko i wyłącznie strategicznie udało się tam coś ugrać. Także były te wyścigi lepsze, były gorsze. Były gorsze, ale z lepszym wynikiem i były lepsze, ale z fatalnym wynikiem. Zobaczymy, do której grupy ten wyścig się będzie zaliczał.
Okay, good parking there, mate. Now we need to make sure we get a great launch as the race starts.
Troszkę za daleko zaparkowałem.
Okay, so that's the rest of the grid forming up now. Be patient and watch for those lights.
Półtora metra za daleko od białej linii. Ale ruszamy. No i to był dobry start. Naprawdę dobry. No i się udało wskoczyć na piąte miejsce, a nawet na czwarte. Mariano Sato na miejscu trzecim też zyskał jedną pozycję, także dwa bolidy Virtusów już na miejscu trzecim, czwartym. No i zaczynamy ściganie. Liam Lawson pod ostrzałem. Nie ma się za kim Lawson napędzić. No, tutaj Porcher trochę zepsuł.
Okay, the start was fine. Let's try and move forward.
Zepsuł tutaj dohamowanie do zakrętu. Żółta flaga. No nie mam tutaj gdzie zaatakować.
No tutaj ten, ta pierwsza część tych zakrętów no nie idzie mi totalnie. To drugie okrążenie już nie jest takie dobre w moim wykonaniu. Straciłem ten dystans. Ja muszę się, się postarać utrzymać w sekundzie, żeby w D R S-ie być. Liam Lawson już uciekł naprawdę daleko. Mnie jeszcze tutaj zarzuciło. To tutaj pełne skupienie, kurczę, żeby czegoś nie odwalić. No nie mam wyśmienitego tempa. Dobra, no postaram się tutaj jakoś podpiąć, żeby być w stanie korzystać z D R S-u. Żeby się chociaż troszeczkę przyczepić tutaj do Sato i Pourchaire. Siemanko, super ziomal. Dobra, udało się mi tutaj podczepić. Nie przeszkadzaj mi teraz. Dobra, no udało się tutaj podczepić i walczyć dalej o podium w tym wyścigu.
Dobre wyjście na prostą.
Okay, we're approaching the pit window. You're gonna be on softs. Understood. Stopping this lap.
Dobra, będę próbował podcięcia strategicznego pod warunkiem, że Sato nie zjedzie do alei serwisowej. Najlepiej by mi go było wyprzedzić teraz. Ktoś odpadł z wyścigu. No nie mam go tutaj gdzie wyprzedzić, tym bardziej, że on się podpiera jeszcze D R S-em za Teo. No i zobaczymy, no jeżeli Sato zjedzie do alei serwisowej, no to ja muszę zostać na torze. Jeżeli on nie zjedzie, to ja zjeżdżam. Nie zjeżdża, dobra. Jest, wyhamowałem.
Okay, go, go, go. Perfect job from you and the crew there, mate.
Nie mogłem, nie mogłem wyruszyć.
We're delighted with that.
<clears throat> Nie mogłem wyruszyć z boksu.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Żeby się tutaj nie rozbić teraz. No i teraz do maksimum muszę wykorzystać możliwości moich opon. Święta jeszcze trwają, no. Kolego. Jak możesz mówić po świętach? Jeszcze jest poniedziałek wielkanocny. No w porządku, w każdym razie.
Dobra, no muszę do maksimum wykorzystać te opony teraz na tym pierwszym okrążeniu. Zobaczymy, czy będę w stanie coś odrobić. W zasadzie na dwóch okrążeniach. Muszę się popisać po prostu dobrym tempem. Kuźwa, ta zmiana biegów tutaj. Wow, no to żem się popisał. Na szczęście uderzyłem równo bokiem i koło nie poleciało. A jeszcze nie zjechali do alei serwisowej.
We're currently trailing our teammate by twenty-seven point one seconds.
Jeszcze nie było zjazdów. Także no moje tempo na tych oponach jest na pewno lepsze niż całej stawki na zużytym ogumieniu. No to jest walka o podium tak naprawdę. Ale kiepsko mi drugi sektor poszedł. Nie mogę tutaj coś się wstrzelić w ten zakręt. No mamy pierwsze zjazdy do alei serwisowej. E, najszybsze okrążenie wykręciłem teraz.
Good job, that was the fastest lap of the race so far.
Jestem za Lawsonem.
Prawie dwie sekundy za Liamem Lawsonem, także no zwycięstwo tutaj nie powalczę. Po następnym okrążeniu dowiem się, czy walczę o podium, czy nie. W zasadzie po tym okrążeniu, bo teraz będą zjazdy jeszcze do boksu drugiej grupy zawodników.
Okay, Marino's in the pits. Marino in the pits.
Marino Sato jest w alei serwisowej. No i drugie miejsce będzie. Także ten zjazd wcześniejszy do alei serwisowej był dobrym pomysłem. Dużo szybszy na softach jestem niż wtedy, co byłem na medach. No, nowiutkie, świeże softy są szybsze niż zużyte już medy. Także teraz utrzymać tylko pozycję drugą. Niespełna trzy sekundy przewagi nad trzecim Vestim, czwartym Porcher. No i Vesti zyskał pozycję. Dwie pozycje wyżej jest Vesti. Szkoda Marino Sato, bo jest na miejscu piątym w tej chwili. W tej chwili jest poza podium. Ale niech ciśnie, może będzie w stanie zyskać jakąś pozycję na koniec sezonu w klasyfikacji generalnej. Wskoczy na to siódme miejsce. Taki był plan, żeby tutaj zyskać dobry wynik. Chciałem na początku zwycięstwo, no ale po kwalifikacjach już byłem pewny, że to się nie uda. A patrząc tempo na Lawsona, patrząc tempo, na tempo Lawsona, no to po prostu nie mam podjazdu do niego. Jest po prostu poza moim zasięgiem. Jeszcze wykręcił najszybsze okrążenie wyścigu. Ale startowałem z ósmego miejsca, jestem na drugim, także start był też bardzo dobry w moim wykonaniu.
Dwie i pół sekundy przewagi nad resztą. Także no solidny zapas. Byleby nie popełnić błędu.
The pace is strong, but be aware these tyres need to go the distance. Okay, so we're leading our teammate by three point two seconds.
Ups. No teraz troszeczkę gorszy moment w tym wyścigu. Już niespełna dwie sekundy przewagi mam.
Okay, be careful. We think you're gonna start losing some tyre grip anytime now.
Jeszcze muszę wytrzymać te dwa i pół okrążenia.
Jeszcze dwa, dwa okrążenia do końca wyścigu. A już pół, półtorej sekundy mam przewagi. Oj, końcówka wyścigu będzie ciężka. Będę się musiał ładnie bronić pod koniec. Jeszcze rywale nie mają D R S-u. Ale za chwileczkę będą mieć. No już są bardzo blisko. A tam masę bolidów za mną. Także ostatnie okrążenie to będzie okrążenie walki. No to walczymy. Ostatnie okrążenie wyścigu.
Okay, mate, this is the final lap of the race. Final lap.
I naprawdę będzie trzeba tutaj się postarać, żeby nie stracić tego drugiego miejsca. Ale już z przyczepnością tragedia. Trochę za szeroko. No i teraz trzeba się bronić.
Ostatnie zakręty. No i drugie miejsce.
Wow, there it is, mate, the checkered flag, and the checkered flag on the season as well.
Drugie miejsce na koniec tego sezonu.
And what a season it's been. We've had our ups and downs, but you know what? I've really enjoyed working with you, and I hope we can do it again.
Koniec wyścigu, drugie miejsce, kierowca dnia jeszcze do tego.
Nice one, mate. See you back at the pits.
Drugie miejsce w wyścigu, drugie miejsce w klasyfikacji kierowców i drugie miejsce w klasyfikacji konstruktorów.
It was a magnificent race and a drive right out of the top drawer to take the win for Carlin today.
<laughs> Tak się kończy ten sezon. Pierwszy sezon kariery zawodnika.
So, Davide, how exactly did they set themselves apart from the pack today?
Zaczęliśmy w F dwa. <clears throat>
I think this race was won thanks to the tire management.
No i pięknie.
You have to remember, it's not just about going as fast as you can. It's about consistency.
Ja witam wszystkich widzów serdecznie.
It's about maintaining your speed over an entire race distance.
<clears throat>
So being able to keep the lap time competitive.
No i pięknie, pięknie. Koniec sezonu.
As we can see, it's time for the podium, and I can see the Carlin team underneath our commentary box going crazy as their driver walks out.
Liam Lawson, no kolejne zwycięstwo w tym sezonie. No ale do niego po prostu podjazdu nie miałem.
It was a great...
No i kończymy ten sezon dobrym wynikiem, naprawdę dobrym.
So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship.
Drugie miejsce w wyścigu.
Liam Lawson extends his lead at the top, getting ever closer to securing the championship.
No a w klasyfikacji Marino Sato na miejscu piątym, także też warte odnotowania.
And so, driver of the day then, Davide Valsecchi, who do you think you'd go for?
Klasyfikacja generalna: Marino Sato wyprzedził Kalana Williamsa, wskoczył, wskoczył na ósme miejsce i wyprzedził go jeden punkt.
I have to give it to Liam Lawson. One of the best things about Formula two is watching these young drivers grow and mature, and it feels like his career took a big step forward today.
Ja tych punktów zdobyłem sto dziewięćdziesiąt jeden. No i w klasyfikacji konstruktorów pięćdziesiąt pięć punktów straty do Carlina, ale pewne drugie miejsce.
On to the teams then. So then, Carlin have done it. This result seals their victory, and they are team champions at last.
No i to byłoby tyle, jeżeli chodzi o sezon dwa tysiące, o sezon, o pierwszy sezon kariery zawodnika w F dwa.
There will be plenty more twists and turns to come this season. I hope you'll join us at the next race when Formula two returns.